Razem tworzymy rodzinę. Pod takim hasłem obchodzono tegoroczne 25. Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny.
25. jubileuszowe Dni Warmińsko-Mazurskich Rodzin uważam za otwarte. Tworzymy dobre wartości, współpracujemy w takim dziele, żeby faktycznie rozwój i jednostki, i rodzin, i całego społeczeństwa był jak najlepszy na Warmii i Mazurach. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa tutaj w Amfiteatrze w Ostródzie na wojewódzkich obchodach Dni Rodziny.
Żeby wspólnie się bawić. Mamy piękną pogodę, żebyśmy mogli razem integrować się, cieszyć, uśmiechać i być razem wspólnie z nami w Ostródzie.
Można miło spędzić weekend i czas z rodziną.
Byłam na koncercie i było fajnie, ale bardzo.
Dzieci zadowolone, rysowanie twarzy. <laughs> Dla dzieciaków to najbardziej fajniej, podoba się.
Bardzo nam zależy na tym, żeby integrować całe rodziny i żeby stwarzać możliwości spędzenia czasu wolnego.
Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny obchodzono w całym województwie. Pikniki, turnieje, warsztaty oraz koncerty dedykowane rodzinom zorganizowała niemal każda gmina. Przełom maja i czerwca to w naszym regionie prawdziwe święto rodzin, które w tym roku miało swój finał w Olsztynie.
Myślę, że wyszły nam one w tym roku bardzo fajnie. Udało nam się zorganizować dwie masowe imprezy.
Wygrałem udział w konkursie rodzinnym.
Zająłem trzecie miejsce.
Trzecie miejsce zająłem.
Byłem na stoiskach z sportu i też na kole wiedzy o zwierzętach.
Stawiamy na przede wszystkim te wspaniałe wartości, które w rodzinie zawsze powinny i są pielęgnowane, na właściwe wychowanie młodego pokolenia, zadbanie o jego edukację, wykształcenie.
Warmińsko-Mazurskie Dni Rodziny są dowodem na to, że razem tworzymy rodzinę. Zapraszamy do współorganizacji kolejnych edycji tego wydarzenia.